Donald Trump najpierw chwali się dyplomatycznym sukcesem, by kilka godzin później w zupełnie niedyplomatycznych słowach wyklinać obie strony sporu. Izrael i Iran mówią o sukcesie, amerykański prezydent o końcu 12-dniowej wojny, a cały świat pyta, na jak długo. Marek Sygacz.
12. dzień wojny Izraela z Iranem miał być ostatnim. W nocy naszego czasu zapewnił o tym Donald Trump, który wymusił na obu stronach 12-godzinny rozejm.
Zawieszenie broni już obowiązuje, proszę go nie naruszać.
Jednak już wczesnym rankiem irańskie rakiety spadły na miasto Berszewa w Izraelu, zabijając 4 osoby. Wybuchy było też słychać w Teheranie. Amerykańskiemu prezydentowi puściły nerwy.
Mamy dwa kraje, które walczą ze sobą tak długo, że już nie wiedzą, co robią.
Trump o naruszenie rozejmu oskarża obie strony. Ale to do premiera Izraela zadzwonił, by ten zawrócił samoloty znad Iranu.
Jeśli Iran nie respektuje warunków rozejmu, to Izrael zachowuje swoje prawo do obrony.
Tłumaczył na antenie Polsat News ambasador Izraela w Polsce, a ambasador Iranu odpowiadał.
Nie chcemy wojny, szukamy pokojowych rozwiązań. To Izrael nas zaatakował bez powodu.
Iran wciąż nie uznaje nawet istnienia państwa Izrael, więc w takich warunkach nie można nawet myśleć o całkowitym zakończeniu konfliktu.
Konfliktu, którego ostatni etap rozpoczął się 13 czerwca izraelskimi nalotami na irańskie instalacje jądrowe. Do ataków, które miały powstrzymać Iran przed zbudowaniem bomby atomowej, w sobotę włączyli się Amerykanie. W odpowiedzi wczoraj wieczorem Irańczycy ostrzelali amerykańską bazę wojskową w Katarze. Odwet był symboliczny, bo Teheran uprzedził Waszyngton o ataku.
Myślę, że kiedy spojrzymy wstecz, powiemy, że 12-dniowa wojna była ważnym resetem dla całego regionu.
Tego w każdym razie chciałby Biały Dom.
Jest pewnym sukcesem administracji amerykańskiej, że była w stanie doprowadzić do zawieszenia broni.
Ale rozejm to jeszcze nie pokój, a Iran nie zamierza rezygnować z programu atomowego, który nazywa pokojowym.
Jeśli byśmy mieli rzeczywiście kontynuację walki, to byłby bardzo zły sygnał, to znaczy to by świadczyło, że, jeśli tak można powiedzieć, wygrywają twardogłowi i to po obu stronach, to znaczy i w Iranie, i w Izraelu.
Po obu stronach giną ludzie. 12 dni wojny to setki ofiar w Iranie i 28 w Izraelu.
Nie sądzę, żebyśmy musieli kontynuować tę wojnę.
Tym bardziej, że oba kraje ogłosiły wojenny sukces. Izrael uważa, że wyeliminował atomowe zagrożenie ze strony Iranu. Iran, jak twierdzi, udowodnił, że militarnie może zagrozić nawet Amerykanom.